Witajcie u mnie na budowie, ołówek budowlany, kawałek dechy i zaraz sobie popiszemy, bo obiecałem odpowiedź, a naprawdę nie mam kiedy tego nagrać, więc napiszemy sobie to na płycie. E, prędkość przelotowa w kanałach. Tam jeden z widzów e, pytał, e, jak to jest, ile on będzie miał, jaka ta będzie prędkość na końcu takiego kanału przy bodajże tam e, iluś metrach sześciennych na godzinę. Tam założenie chyba jest dwadzieścia metrów, dwadzieścia metrów sześciennych na godzinę, metrów sześciennych na godzinę chcę przerzucać przez kanały pięćdziesiątki, bo musi przejść siedemdziesiątek piątek na pięćdziesiątki, tak jak u mnie to było. I zrobimy sobie też dla, to dla mojego przykładu. I, I pytanie jest, jaka prędkość będzie na końcu. Tam strzelił nawet liczbę jedenaście, ale nie wiem, skąd to było wzięte. Ja widziałem jakieś obliczenia dziwne na sześć i tak dalej e, metrów na sekundę, co naprawdę już by szumiało, e, bo moim zdaniem nie powinno się przekraczać tych dwa dziewięć, to już taka naprawdę górna granica. dwa osiem, no dwa i pół to ja tak, ja tak celowałem w dwa i pół, żeby mieć jeszcze zapas do trójki, bo no, trójka to już jest dla mnie kategorycznie przesada, ale w trybie turbo, turbo, żebym gdzieś tam mógł ten rekuperator nastawić, żeby on gdzieś tam tego powietrza więcej przerzucał, no ale też żeby jakoś tam znacząco nie szumiał, tak? I yy, weźmy sobie właśnie ten przykład tych moich kanałów okrągłych o przekroju pięćdziesiąt milimetrów. Sorry, ja muszę wam pisać jednostki, bo, bo będziemy się cofali naprawdę do podstawówki. I yy, dla mnie to jest dziwne, bo każdy mówi o prędkościach, a nie pokazuje obliczeń, skąd to się wzięło. Tak? Nie chcę pokazać takich obliczeń, skąd to się wzięło. Dlaczego w domku, który ma trzysta pięćdziesiąt metrów sześciennych na godzinę, przerzucamy całościowo, tak? Czemu są stosowane główne te kanały o przekroju F I dwieście? I tam prędkości się zgadzają, jest w porządku, tak? Ja wiem, że to są często wygłuszone kanały i tak dalej, tak? Gdzieś oddalone, te główne, więc tam nie słyszymy, ale to jest ok, tak? To jest ok, ale przerzucenie tego to już jest dwadzieścia metrów sześciennych na godzinę przez kanał pięćdziesiąt, to już naprawdę będzie tak szumiało, że nie da się przy tym siedzieć. Wzór. Pokazać, wytłumaczyć. O, już łapy brudne, zaraz muszę iść umyć. Eee, pokażcie mi wzór. Ja wtedy przyznam komuś rację, albo sam to policzę i wtedy powiem, tak?
Musimy się opierać na pewnych danych i wzorach matematycznych. No nie wiem, matematyka jest jedna. Wróćmy do naszego przekroju, bo tej rury. Pole koła czy pole kwadratu. Będziecie sobie, będziecie mieli kanały kwadratowe. Musicie znać pole tego, bo ważny jest przekrój poprzeczny kanału. Przekrój poprzeczny kanału, tak? Nie jakiś tam dziwny, tylko przekrój poprzeczny. Jakbym przeciął, gdyby to był okrągły kanał, przecinam go tak i patrzę na niego tak. To jest koło u mnie, tak? W moim wypadku, więc to jest przekrój poprzeczny. Nie wzdłużny, nie jakiś tam dziwny, skośny i tak dalej. Poprzeczny, tak tnę, tak na niego zaglądam i widzę. Kanał kwadratowy też, tak? Przekrój poprzeczny. Musimy znać tego pole. Ale pole będziemy zamieniali nie na milimetry, bo tak kupujemy zazwyczaj kanały Fi dwieście, Fi sto, yy, tak? O boku dwieście, tak? czterdzieści na sześćdziesiąt, na korytka i tak dalej, tak? Podawane są po prostu te wymiary w milimetrach. A my będziemy potrzebowali w metrach, dlatego że kłania się tabela yy, podstawowych jednostek miar S I i no metry są z sekundami, no tam inaczej być nie chce. Dobra, ale żeby nie było. Pole koła. Cofnijmy się do podstawówki. To jest pi r kwadrat. Promień do kwadratu. My nie, nie znamy promienia, no znamy, bo mamy średnicę, tak? Ale średnica, tak? Może inaczej. R, nasz promień, to jest średnica przez dwa, tak? Koło, średnica, wiadomo, że nierówno rysuję. To jest średnica, ta długa, a to jest no, odtąd dotąd, przepraszam, tak? Żeby nie było, żeby nie było. Wymarzę to. S to jest średnica, powiedzmy, że tu jest środek, a to jest promień, tak? To jest jeden promień, to jest drugi promień, więc S przez dwa, yy, tak, średnica, czyli S przez dwa to jest promień. Dobra, wracamy do wzoru, bo to, to jest po prostu do policzenia, tak? Nie wiem, czy to rozpisywać, no ale rozpiszę, Ech, żeby nie było. S przez dwa do kwadratu. Za R podstawiłem to. Podstawówka. To się równa, naprawdę to jest dla mnie dziwne, ale niektórzy tego nie potrafią policzyć albo nie chcą tego policzyć i nie chcą wytłumaczyć tego klientowi. Pi razy średnica kwadrat przez cztery. Mi inaczej to nie chce wyjść. Mogę pi wyrzucić tutaj. Niektórzy robią taki zapis. Tego pi nie dają na górę. Nie ma to znaczenia. Tak? Ale ja wolę ten zapis.
Pi razy s kwadrat przez cztery. Tak policzymy nasze pole. To jest ważne, żebyśmy znali ten wzór na to P. Dobra, i teraz tak. Prędkość przelotowa w tym kanale jest wzór na prędkości uzależniony od objętościowego strumienia powietrza, który chcemy przez to przerzucić. Nazwijmy to sobie, nie wiem, Q przez prze-, pole przekroju poprzecznego naszego kanału. Nazwijmy to sobie F. Nie wiem, możemy to nazwać A, byle jak. Pole poprzeczne naszego kanału. Ile? Przez jaki przekrój? Taką musimy zastosować prędkość. Chcecie to policzyć? To policzymy. I zrobimy to na hama dla dwudziestu metrów sześciennych na godzinę. dwadzieścia metrów sześciennych na godzinę. Ja może zniszczę te jednostki, ale metry sześcienne na godzinę musimy zamienić na metry sześcienne na sekundy, bo wszędzie będziemy tutaj stosowali jednostki metry i musimy mieć sekundy. dwadzieścia metrów sześciennych na godzinę musimy podzielić, żebyśmy mieli ten dobry wynik, na trzy tysiące sześćset. Żeby to było jasne, to jest jedna godzina. Wtedy będziemy mieli sekundy. Godzina ma trzy tysiące sześćset sekund. Dalej nie będę wyjaśniał, dlaczego tak jest, ale tak jest. Yy, dobra. Przekrój poprzeczny naszego kanału. Fi, przepraszam, pięćdziesiątka. Znamy fi pięćdziesiąt milimetrów. Też musimy zamienić na metry. Tak? Więc to jest zero przecinek zero pięć metra. No, fi dwieście, tak, żeby to sobie uzmysłowić, fi dwieście to jest zero przecinek dwa metra. Tak? Chyba jasne. Będzie jasne. Yy, wracamy do wzoru. Pi trzy przecinek czternaście. Nie będę tego pisał dalej, bo ta liczba jest dłuższa, ale do naszych obliczeń to wystarczy. trzy przecinek czternaście razy z naszego wzoru s kwadrat przez cztery. Tutaj, proszę. S kwadrat przez cztery. Ja otworzę ten nawias tak samo jak i u Was. I teraz tak. zero przecinek pięć, przepraszam, tutaj jest zero przecinek zero pięć. zero przecinek zero pięć pięć do kwadratu przez cztery, tak? Nasza średnica została podniesiona, czyli średnica do kwadratu przez cztery razy liczba pi, czyli trzy czternaście. Pole poprzeczne przekroju naszego kanału. Jeżeli będziecie mieli kwadrat, to tutaj podstawiacie pole kwadratu, nie, nie mnożycie tego razy trzy czternaście, tak? I przez cztery. Pole kwadratu, nie wiem, macie tam zero przecinek zero dwa, tak? Yy, metra kwadratowego. Jeżeli mamy na przykład kanał o przekroju, nie wiem, tam dziesięć centymetrów, czyli zero przecinek jeden na, nie wiem, no też zróbmy sobie na dychę zero przecinek jeden, no to mnożycie to razy to, tak? Pole kwadratu. I wpisujecie to wtedy tutaj, w całość, tutaj, w całość. I wtedy musicie to podzielić, pomnożyć. Dobra, żeby nie mieszać, bo, bo żeby tak nie było. Dobra, lecimy dalej, bo nie chcę, żeby ten film jakoś długo trwał, bo to ma być tylko wyjaśnienie obliczeń, jak ja to liczyłem. dwadzieścia przez y, trzy tysiące sześćset, zero przecinek zero zero pięć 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 wpiszemy. Li-, możecie policzyć na kalkulatorze, nie ma sprawy. trzy przecinek czternaście razy zero przecinek zero pięć do kwadratu przez cztery. Ja to policzę, to zresztą, czekajcie. zero przecinek zero pięć do kwadratu. Dobra, to jest razy trzy czternaście. To jest zero przecinek zero zero siedem osiem pięć przez cztery. To się równa. Wiecie ile? dwa przecinek osiem metra na sekundę. Nie jedenaście. Nie. Nie sześć. dwa osiem. Jednym kanałem pięćdziesiątką dwadzieścia metrów sześciennych na godzinę. Prędkość powietrza w tym kanale będzie wynosiła dwa przecinek osiem metra na sekundę. Kto chce to liczyć inaczej? Poproszę wzór i wyjaśnienie dlaczego. Nie poruszam tutaj ciśnień w kanałach i spadku ciśnień na zakrętach, na załamaniach i tak dalej.
Nie poruszam tutaj żadnych rzeczy związanych z tym, że kanały sztywne są głośniejsze e, od tych miękkich, spiralnych, których ja użyłem, pokazywałem Wam je chyba na filmie. One są wygłuszone, nie mają ostrych załamań, więc to powietrze nie ma gdzie zawirować tak bardzo i, i, i też jest ciszej, tak? Nie mam, no po prostu nie trzeba też takich ciśnień i tak dalej, prędkości. dwa przecinek osiem. Wyjaśnienie dla e, pana, który tam pytał o to w komentarzu. Bardzo blisko. Przerzucając jedną pięćdziesiątką dwadzieścia metrów, bardzo blisko. Tryb turbo i wylatujemy poza trzy. Ja bym nie ryzykował, dałbym dwie pięćdziesiątki. To naprawdę nie będzie dużo. Pozostałą trójkę bym zaślepił, bo tam są albo chyba... No chyba piątki tylko są dla kanału pięćdziesiątek, przynajmniej w moim systemie, a wiem, wiem, że systemy są, już widziałem, przepraszam, faktycznie są firmy, które mają jedynki, dwójki, chyba dwójki, po dwie pięćdziesiątki, trzy pięćdziesiątki i cztery czy pięć pięćdziesiątek. Są już takie systemy z innych firm, także można, można to spokojnie zrobić. dwa przecinek osiem, bardzo blisko trójki. W sypialni na pewno bym tego nie zrobił. Założyłbym dwie, żeby wrzucając, wiecie, nawet czterdzieści metrów miałbym taką prędkość, ale przez dwie pięćdziesiątki no nie zrobiłbym sobie tego. Szum powietrza naprawdę będzie troszkę inny przy różnych anemostatach. Do tych skrzynek rozprężnych to powietrze jak leci tymi kanałami, nawet jak będzie szło szybko, to nie będziecie tego słyszeli tak mocno, bo one są zazwyczaj zabudowane, wyciszone, wygłuszone i tak dalej. No, nikt tego na zewnątrz nie zostawia. Nie wolno ich zostawić luźnych, żeby to nie drgało i tak dalej. Muszą być pomocowane, ale to nie będzie jeszcze tak słyszalne. Jak <laughs> zamontujecie kiepskie anemostaty z jakimiś tam dziwnymi wypustkami, dziwnymi rzeczami w środku i tak dalej, no każde urządzenie ma swoją konstrukcję jakąś tam i ten pęd powietrza, opływ powietrza mm, ma naprawdę duże znaczenie. Ktoś chce znać jakby szum i tak dalej, opony letnie, opony zimowe to sama prędkość. Zapraszam na autostradę. Zobaczycie, jak mocno szumią opony zimowe. I tyle. Jest inaczej nacięta guma, yy, inny profil, to ma się trzymać śniegu. Jest, ta guma jest o wiele bardziej miękka, bardziej klei się do asfaltu, dlatego nie da się... Znaczy latem jest to przy skrajnie wysokich temperaturach, latem ta opona się po prostu nie, no będzie płynąć, tak? Nie będzie, nie będzie trzymała tak dobrze drogi. Yy, I, i ona po prostu, ona po prostu popłynie, tak? Yy, wiadomo, że, że też będzie się, się tam powiedzmy yy, inaczej ścierała. Yy, No i tyle, tak? Dobra, myślę, że kończymy. Ja nie będę tutaj tego filmu przedłużał. Jest wyjaśnienie, e, obliczenie. Jeżeli ktoś chce, niech mi poda inny wzór. Policzymy, zobaczymy. Ja też pogadam z kolegą, ze znajomymi. Zobaczymy, czy, czy faktycznie tamten wzór można stosować. Ja stosuję ten e, do obliczeń tego. Wydaje mi się, że jest to, jest to ok. E, a wracając też tam do pytania, że ktoś mówi, że trzeba takie i takie, no jak ja bym to sprzedawał, to też bym powiedział, że trzeba pięć zamiast dwóch. Jak ja bym to montował, też bym powiedział, że trzeba pięć zamiast dwóch. Bo ja cały dół, wszystkie rury rozprowadziłem w jeden dzień. Jeżeli powiedziałem klientowi za zamocowanie jednego punktu, powiedzmy tam ileś sobie policzyłem, sto złotych, to teraz mu mogę powiedzieć dwieście pięćdziesiąt, tak? No. Wie pan, miały iść dwie rury, idzie pięć. Tak? Naprawdę nie dziwcie się, ale jeżeli ktoś tak twierdzi, poproszę ten wzór. Nie piszcie bzdur, że yy, to nieprawda, prędkość będzie taka i taka. Wzór. I jak to zostało policzone. I ja, jeżeli będzie trzeba, przyznam rację, wy, wykasuję ten film. <clears throat> Ale dopóki ktoś mi tego nie wyjaśni, nie przedstawi innego wzoru, uważam, że ten jest ok. I będę się upierał przy tych obliczeniach i nie przekraczam trzech metrów na sekundę. Jeżeli ktoś nie pozamieniał sobie jednostek właśnie z metrów sześciennych na godzinę na metry sześcienne na sekundy i dalej używa w obliczeniach metrów, no to sorry, tak? No jest jakiś układ podstawowych jednostek S I i, i dobrze pamiętacie z podstawówki, że nie można tego mieszać, tak? Jeżeli już podstawiamy dane wartości w danych, w danych, że tak powiem, jednostkach, no to musimy się trzymać tego samego typu jednostek, tak? Dlatego też tutaj e, widzicie, nie piszę pięćdziesiąt do kwadratu, tak? Tylko piszę zero przecinek zero pięć do kwadratu. No i tyle. A na koniec woli wyjaśnienia. Takie szybkie obliczenie, gdyby ktoś miał dziwne wątpliwości. Weźmy sobie bardzo duży przepływ powietrza. trzysta pięćdziesiąt metrów sześciennych na godzinę. Dla domku, dużego domku, małego domku, nieważne, ktoś przywalił taki strumień. Inwestor tam montuje od rekuperatora do rozdzielaczy, do skrzynek rurę o przekroju F I dwieście. I to jest w porządku.
<clears throat> Tutaj prędkość jest ok. To ile powietrza przerzucę z tą samą prędkością, którą mi proponuje sprzedawca? Tu jest prędkość trzysta pięćdziesiąt metrów sześciennych na godzinę. Przerzuca mi przez fi dwieście. Tu jest zawarta pewna prędkość. Nie wiadomo jaka. Pewnie to policzył, żeby to miało ręce i nogi, żeby tu mi nie szumiało. Ale z tą samą prędkością przerzucę pięćdziesiąt metrów, yy, przez rurkę pięćdziesiąt milimetrów. Fi dwieście, a tutaj jest fi pięćdziesiąt. Ile przerzucę powietrza z tą samą prędkością? Skoro on przerzuca trzysta pięćdziesiąt metrów sześciennych na godzinę przez fi dwieście, to ile ja przerzucę przez fi pięćdziesiąt? Pamiętacie zasadę na krzyżyk? X to się równa trzysta pięćdziesiąt, tak? Razy pięćdziesiąt przez dwieście. <clears throat> Tak? Tutaj szybko obliczonko przez dwa. sto siedemdziesiąt pięć przez dwa. Nie wiem, siedemdziesiąt parę metrów wyjdzie. Nawet więcej, osiemdziesiąt? osiemdziesiąt? Więcej jak osiemdziesiąt, osiemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt siedem? Jakoś tak. Trzeba by to dokładnie policzyć. Ta sama prędkość i przerzucam osiemdziesiąt siedem metrów sześciennych na godzinę, ale pięćdziesięciu dla pięćdziesięciu nie, nie, to jest przesada, to jedną rurką się nie da. Czy tam dwudziestu nawet, tu było dwadzieścia metrów sześciennych. Ktoś tam napisał, że nie, to, to nie wolno tak, trzeba dać pięć rur. Tak? Jeżeli ktoś chce, nie wiem, chce znać dokładnie liczby, to nie wiem, planuje przerzucić dwieście, bo to jest łatwy przykład, to jest dwieście, tak? Zamiast trzysta pięćdziesiąt chcę przerzucić przez fi dwieście dwieście metrów sześciennych, metrów sześciennych na godzinę. Tak? Gdyby taki był przykład, dalej przez pięćdziesiąt dla tego samego przykładu było przez dwieście. Yy, Cyk, yy, wyrzucamy, dwójki wyrzucamy, to się równa pięćdziesiąt. Ta sama prędkość. Jeżeli przez fi sto, dwusetkę chciałbym przerzucać dwieście metrów sześciennych na godzinę, ktoś mi tak zaprojektował główne rury, to ta sama prędkość zastosowana w rurce fi pięćdziesiąt przerzuci pięćdziesiąt metrów sześciennych metrów sześciennych na godzinę. Tutaj to samo będzie metrów sześciennych na godzinę. I zastosuję od powiedzmy tam y, skrzynki rozprężnej, y, od skrzynki rozdzielacza do rozdzielacza, powiedzmy od rekuperatora do rozdzielacza właśnie leciała y, powiedzmy tam sobie fi dwusetka, tak? Fi dwieście i później dalej rozprowadzam pięćdziesiątkami. Jeżeli ja tą samą prędkość zastosuję tu i tu, to w pięćdziesiątce dla trzystu pięćdziesięciu metrów przerzucałbym osiemdziesiąt siedem metrów, a dla dwustu metrów przerzucałbym pięćdziesiąt. I tam jest w porządku, że nam tak zaprojektowali. Niech pokażą mi wzory i wyjaśnią i powiedzą, dla, jak, jak to liczą i dlaczego y, y, fi dwieście y, wystarcza do przerzucenia trzystu pięćdziesięciu metrów sześciennych na godzinę, ale do przerzucenia dwudziestu metrów sześciennych na godzinę nie wystarcza fi pięćdziesiąt. Bo co? Bo to jest kanał miękki, jest y, zabezpieczony, jest y, pewnie w jakiejś otulinie i tak dalej wygłuszony? No tak, ale kto kanały fi pięćdziesiąt, y, wiecie, y, te pięćdziesiąt zostawia y, sobie w, y, nieosłonięte albo gdzieś niepomocowane? Zawsze są gdzieś zabudowane w jakiejś zabudowie, w regipsach, pociągnięte w czymś tak, tak? Więc mówię, tu główne rury fi dwieście jest w porządku, ale tam już pięćdziesiątek trzeba ciągnąć pięć. Nie. Prosto i yy, wyraźnie. Pokazać mi wzór, dlaczego nie i tak dalej. Jeżeli mówię, można wchodzić jeszcze tutaj w ciśnienie w tych rurach, spadki ciśnień i tak dalej, i tak dalej, tak? Żeby uzyskać pewną prędkość na początku, na końcu, si-, stru-, siłę tego strumienia i tak dalej. No, to są takie, jest tam jeszcze parę niuansów, które trzeba wziąć, ale no nie chcę tak, bo to nie ma być, wiecie, ja nie, tam już ktoś kiedyś pisał, że obejrzał mój film i myślał, że tu będzie, będzie mógł się czegoś nauczyć od specjalistów i tak dalej. Nie, ja nie jestem specjalistą, ja jestem laikiem, ale chcę to tak wyjaśniać, żeby właśnie laicy to zrozumieli. Żeby e, to nie był film dla tych, którzy to instalują i chcą znać takie, wiecie, smaczki, niuanse, e, bo dzisiaj Uważam, że większość produktów nie sprzedaje się yy, przez techników i inżynierów. To sprzedawca ma sprzedać produkt. To jest całkiem inna osoba, całkiem inaczej szkolona, o całkiem innych umiejętnościach, a technik, inżynier ma całkiem inne umiejętności. Nie mieszajmy tych dwóch profesji, tak? Ktoś, kto będzie bardzo dobrym inżynierem w obliczeniach i tak dalej, nie powinien sprzedawać produktów, bo często nie będzie potrafił tego zrobić, albo no jakby wiecie, no może też nie mieć, ja, ja, okej, są tacy ludzie, tak? I tak dalej. I czasami takich ludzi się wysyła, tak? Ja na przykład miałem tutaj dwie firmy odnośnie fotowoltaiki u siebie na budowie i żaden z panów nie potrafił mi odpowiedzieć na jedno podstawowe pytanie, jakie tylko zadawałem i wiedziałem, czy rozmawiam z kimś, kto ma troszeczkę pojęcia o prądzie, czy nie. Pytanie brzmiało, dlaczego y, ta sama ilość urządzeń w domu po zainstalowaniu fotowoltaiki będzie brała więcej prądu? I na rachunku będę miał zużycie w kilowatach większe. Nie mówię o wysokości rachunku, który ja zapłacę, bo fotowoltaika mi to zbije. Panele mi to zbiją, bo go wyprodukowałem. Ale ilość zużytych kilowatów w domu będzie większa, mimo że nic nie zmienię. Żaden z panów nie był w stanie mi tego wyjaśnić. Dla mnie wyjaśnienie tej kwestii mówi mi o tym, czy jest to osoba, która ma trochę technicznego pojęcia, czy jest to tylko zwykły sprzedawca, który ma pięknie opowiedzieć o tym, jak to, jak to ich panele są genialne, a pozostałych firm to szajs. <clears throat> Tym samym może kiedyś nakręcę Wam film i pokażę Wam firmę Krzak, powstałą dwa lata temu. Przekształcona jest to spółka z firmy zajmującej się transportem morskim i naprawą łodzi. Dwa lata temu weszli w spółkę z kimś, kto prawdopodobnie znał się na fotowoltaice i był elektrykiem. Zmieniono nazwę spółki na foto coś tam, coś tam. I na dzień dzisiejszy sprzedawcy tej firmy opowiadają o tym, jak to od dwudziestu lat czy piętnastu montują fotowoltaikę za granicą i dla przemysłu, dlatego nie są znani wśród domków jednorodzinnych, ale wyszli nam naprzeciw i w tej chwili to robią. Wpisując ich yy, no, N I P do C I D G, przeglądając historię wpisów, akurat tam jeżeli chodzi, bo to jest spółka, więc no, to nie do C I D G, ale, ale wyszukując tą firmę po N I P-ie w różnych tam instytucjach, można sobie poczytać historię wpisów tej firmy. Firma powstała w ogóle z pięć lat temu, czyli istnieje krócej niż w ogóle montują fotowoltaikę. Nazwę zmienili z transportu czegoś tam, chyba łodzi i konserwacji łodzi, na coś związanego z fotowoltaiką dwa lata temu.
No i tak przychodzi sprzedawca i próbuje mi wcisnąć panele, nie mając o nich zielonego pojęcia, ale to jest, tak jak mówię, sprzedawca ma o nich ładnie opowiedzieć, pokazać je, ładnie je przedstawić. To samo będzie z rekuperacją. Ja kiedyś chyba nakręcę ten film, pokażę Wam ten przypadek, albo jak to sprawdzać, jak wybrać firmę do instalacji fotowoltaiki. Eee, I przede wszystkim nagram rozmowę z botem, jak rozpoznać bota, bo to też taka fajna ciekawostka. Jak to zrobić. Yy, I, i tyle. Ale mówię, wracając do, do właśnie rekuperacji. No, jakbym ją sprzedawał, to sprzedawałbym jak najwięcej, jak najdrożej, tak? I tyle. Pamiętajcie, weszły przepisy, chyba już weszły. Tego też nie pytałem, bo ja przestałem o to pytać w momencie, kiedy, kiedy robiłem rekuperację, bo ja nie wiedziałem, czy przepisy nie zadziałają wstecz i nie będę musiał mieć mechanicznej wentylacji, że grawitacyjna nie wystarczy, ale ja, ja wiedziałem, że będę robił rekuperkę, więc, więc jakby się na to już później zdecydowałem. Wiecie, no pierwszy raz buduję dom, nie miałem wszystkiego wziętego pod uwagę i nie miałem zaplanowanej rekuperacji. Później usłyszałem o przepisach, że mi domu nie odbiorą, jak nie będę miał wentylacji mechanicznej. Więc zacząłem o tym czytać. Okazało się, że ja mam pozwolenie jakby na wcześniejszych przepisach, więc mnie to nie dotyczy. Ale, ale jeżeli ktoś wie, czy, czy ten przepis już wszedł, że trzeba mieć w domkach jednorodzinnych instalację mechaniczną, nie wystarczy grawitacyjna, wentylację mechaniczną, a nie wystarczy grawitacyjna, to dajcie znać, czy, czy już to weszło, czy nie. No i to tyle, tak? No kończąc, no wzory są proste, tak? Prędkość to jest to, ile chcemy przerzucić powietrza przez przekrój poprzeczny naszego kanału. Wyjdzie nam, jaką prędkość będziemy mieli w tym kanale, żeby właśnie tyle powietrza przerzucić przez ten kanał w danym czasie. Tak, czyli żeby w ciągu godziny przerzucić dwadzieścia metrów sześciennych powietrza przez kanał pięćdziesiąt, potrzebujemy mieć prędkość tego powietrza równą dwa przecinek osiem metra na sekundę. Dobra, to by było na tyle. Trzymajcie się, siema.